Dzień dobry, witajcie. Los Angeles, piękny, letni, słoneczny dzień, a ja przychodzę do Was z kolejnymi wiadomościami, ciekawostkami z życia w wielkim mieście. Nie bez powodu stoję więc tuż obok ładujących się Tesli i chyba również nikogo z Was nie zaskoczę informacją, że Kalifornia jest największym rynkiem pojazdów elektrycznych w USA. I jak tutaj stoję, to obiecuję Wam, że przy pierwszej ciekawostce będzie można boki zrywać. Ze wszystkich możliwych stron reklamuje się i zachęca do zakupu pojazdów elektrycznych, oczywiście ku chwale ekologii. Tymczasem utrzymanie dróg w Kalifornii i chyba wszędzie na całym świecie opiera się na dochodach z podatku od benzyny. Więc im więcej elektryków na naszych ulicach, tym większa dziura w budżecie i nie ma czym łatać, utrzymywać dróg. Utrzymanie sieci drogowej w Kalifornii kosztuje około 8,5 miliarda dolarów rocznie i zdecydowana większość tej sumy pochodzi właśnie z podatków, które państwo pobiera za każdym razem, gdy ktoś zatankuje bak samochodu. Innymi słowy, Kalifornia traci pieniądze, gdy ktoś zastępuje samochód napędzany benzyną samochodem elektrycznym. Kalifornijczycy płacą około średnio 300 dolarów rocznie stanowych podatków od paliwa. Za pojazdy elektryczne pobierana jest jednorazowa roczna opłata rejestracyjna w wysokości 100 dolarów. To strata rzędu 200 milionów dolarów rocznie i należy również pamiętać, że Kalifornia planuje zakaz sprzedaży samochodów napędzanych benzyną od 2035 roku. W związku z czym nadejdzie kiedyś taki dzień, że dochody z podatku od paliwa spadną praktycznie do zera. Czemu by więc nie opodatkować tych wszystkich wspaniałych właścicieli pojazdów elektrycznych, którzy zdecydowali się ratować świat? Postanowiono więc wprowadzić program pilotażowy o nazwie California Road Charge, czyli kalifornijska opłata drogowa. Program polega na rejestrowaniu przejechanych mil rocznie, gdzie będzie trzeba płacić opłatę 3 centy za milę. Do programu pilotażowego trzeba się samemu zgłosić i samemu wybrać sposób, w jaki stan będzie monitorował ilość przejechanych mil, a dokładniej jak będą nas śledzić. Można podłączyć do samochodu urządzenie elektroniczne, skorzystać z wbudowanego w samochód systemu śledzenia lub wysłać firmie, która będzie się tym zajmować, zdjęcie licznika kilometrów, a dokładniej licznika mil, bo jak można przeczytać w internecie, każdy ma inny poziom komfortu. I czyż nie jest to wspaniałe, że mamy prawo wyboru, że sami możemy zdecydować, jak będą nas śledzić? Program pilotażowy potrwa 6 miesięcy, osoby będą musiały zapłacić podatek, który później będzie zwrócony.
I dodatkowo na zachętę otrzymają karty podarunkowe w wysokości do 400 dolarów. Oczywiście uśmiecham się i tego nie komentuję. Tymczasem przenieśmy się w kolejne miejsce, do kolejnej ciekawostki dzisiejszego odcinka. Niektórzy z Was pewnie pamiętają jeden z moich poprzednich postów, w którym informowałam Was, że niestety musimy odwołać nasz niedzielny live, który miał się odbyć na plaży. Live się nie odbył, a to dlatego, że mamy w wodzie bakterie. W ostatnim komunikacie można przeczytać, że jest zamkniętych aż 18 plaż w rejonach Los Angeles i nie zaleca się kąpieli w Pacyfiku, spacerów w wodzie czy spacerów po mokrym piasku. Dla mieszkańców Los Angeles nie jest to nic a nic nowego, dlatego że zdarza się to co jakiś czas, no i wszyscy są świadomi, że nasze plaże do najczystszych nie należą. Dlaczego się tak dzieje? Bo niestety wszystkie śmieci i dziadostwo znajdujące się na chodnikach, na ulicach spływa do oceanu. Spływa do oceanu za pomocą właśnie takich odpływów, które znajdują się w całym mieście. Również deszczówka spływa tymi samymi odpływami, zbierając ze sobą wszystko, co napotka na swojej drodze. I jak możemy zobaczyć, mamy tutaj taki kolorowy, można powiedzieć, napis, znak, który mówi no dumping, this drains to ocean, czyli wszystko, wszystko, co wpadnie przez tą kratkę, leci prosto do oceanu. I tutaj mamy kolejny przykład tego samego znaku, tym razem przy dość ruchliwej ulicy Sunset Boulevard. Najgorszym jest jednak to, że osoby bezdomne, mieszkające, śpiące na chodnikach, na ulicach, w namiotach, również w namiotach załatwiają swoje potrzeby. Widzieliśmy, jak pewnego razu pani wyszła z namiotu z charakterystycznym pomarańczowym wiaderkiem ze sklepu budowlanego Home Depot i siup, wszystko prosto pod koła samochodów. Dodam, że nie była to czysta woda, a odchody. Jednak osobom bezdomnym, często z zaburzeniami psychicznymi, można się trochę nie dziwić. Ale kiedy to samo robią zdrowe, młode osoby, to chyba coś jest nie tak. Zobaczcie na ten krótki filmik z Instagrama.
It's sliming out of there.
I cokolwiek by to nie było, z pewnością nie powinni tego robić. Oczywiście, jak zawsze w internecie, sekcja komentarzy jest najlepsza i tutaj spodobał mi się jeden, cytuję, i z pewnością jeżdżą elektrykami. To tak w temacie dzisiejszego odcinka, a w międzyczasie przenosimy się do kolejnej ciekawostki. Jak już wspomniałam o ludziach bezdomnych, tak, wiem, wiem, temat oklepany, ileż można, ale na naszym ostatnim live z Downtown Los Angeles zadawaliście dużo różnych pytań. Stwierdziłam więc, że dam Wam przykład tego, jak miasto radzi sobie z ludźmi bezdomnymi, bo nie mogę powiedzieć, że z bezdomnością. Kiedy kręciliśmy z Pawłem jeden z odcinków z auta, przejeżdżaliśmy właśnie tą ulicą, ulicą Sunset Boulevard i po przeciwnej stronie na chodniku było bardzo, ale to bardzo dużo namiotów. Powiem szczerze, że bezdomni mieszkali tutaj, myślę, że ponad rok spokojnie, a chodnikiem wręcz nie dało się przejść. Na jednym z innych live z Hollywood, przypadkowo znaleźliśmy się właśnie tutaj, w tym miejscu. Akurat odbywała się parada równości, wolności, parada dumy i obydwoje z Pawłem ogromne zdziwienie, szok, gdzie są namioty. W zamian zamiast namiotów ogromne donice z kaktusami. Posprzątali, wykurzyli wszystkich bezdomnych. Po powrocie do domu moja pierwsza myśl była taka, że może nie chcieli, żeby były jakieś incydenty, może nie chciano, żeby w telewizji pokazać ten kontrast, że tu z jednej strony młodzi, szczęśliwi ludzie, a zaraz za rogiem szarzy, I bezdomni, którzy leżą, może i nawet po fentanylu gdzieś w takim namiocie. Takie były moje myśli. Nie dalej jak tydzień temu czytam lokalne wiadomości, a tu informacja, że donice z Sunset Boulevard będą usuwane. I myślę sobie tak, hola hola, czyli postawili je tylko na dzień parady, żeby się pozbyć bezdomnych. Przecież to musiało dość sporo kosztować. Nikt sobie nie wymyślił, że ma zbędnych 25 kaktusów, no i postawi je gdzieś tutaj na chodniku na Sunset Boulevard. Z pewnością nie. Stwierdziłam, okej, sprawdzę. No i wyobraźcie sobie, że nikt inny jak pracownicy, panowie z miasta usuwali te wszystkie donice za pomocą specjalnych maszyn. Tego wszystkiego się pozbywali i to wszystko zbierali. I teraz taka moja luźna myśl, że taka akcja z pewnością dość sporo kosztuje i czy na przykład za te same pieniądze, za pieniądze nasze, wszystkich podatników, jakiś bezdomny, bądź i nawet kilku bezdomnych nie mieliby łóżka, mieszkania, pokoju na kilka miesięcy? Ale cóż ja mogę się znać? Mądre głowy siedzą gdzieś tam u góry i dobrze wiedzą, co mają robić, prawda? Tak naprawdę to miała być to dzisiaj już ostatnia ciekawostka. Jednak wczoraj wieczorem przeczytałam bardzo interesującą wiadomość. Co prawda nie dotyczy ona Kalifornii, a tym razem Nowego Jorku. Jednak w kategorii absurd goni absurd i stwierdziłam, że warto o tym wspomnieć. Jeśli ktoś z Was interesuje się USA, dużo czyta, ogląda przeróżne wiadomości, może jakichś amerykańskich youtuberów, bo Polacy to raczej o tym nie wspominają, to z pewnością wiecie, że sytuacja aktualnie w Nowym Jorku jest taka trochę kiepska, zwłaszcza jeśli chodzi o nielegalnych imigrantów, o ludzi bezdomnych, o przemoc i wzrastającą liczbę przestępstw na ulicach, w metrze, zwiększające się kradzieże w sklepach i tak dalej. Więc władze miasta wpadły na świetny nowy pomysł, jak sobie z tym poradzić. Posłuchajcie, jak do tej pory w ostatnich, no można powiedzieć, nie latach, ale w dość długim okresie musieliśmy nosić maski. Był nakaz noszenia maski. Za nienoszenie maski można było mieć jakieś tam problemy, na przykład spotkanie pierwszego stopnia z policją, czy jakiś mandat. Nie mogliśmy wejść do różnych miejsc, zrobić spokojnie zakupów w sklepie spożywczym.
Jednak teraz władze miasta Nowy Jork zmieniły zdanie i, uwaga, zakazały noszenie masek, bo stwierdzili, że przestępcy czują się bezkarni, robią co chcą i w momencie, kiedy ktoś ma całą owiniętą twarz, także oczu mu nie widać, jest wręcz nierozpoznawalny. Także moi drodzy, powtarzam jeszcze raz, w Nowym Jorku masek nosić nie wolno, za to jednak można na przykład kraść do woli. Do 1000 dolarów kradzież nie jest przestępstwem, a jedynie wykroczeniem. Także tym miłym i zabawnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Jeśli podoba Wam się taka forma Kalifornijka News, to napiszcie na dole w komentarzu i wtedy będę robić częściej i więcej tego typu odcinków. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!